Dzień dobry, nazywam się Konrad Szczygieł, reprezentuję firmę Serwis Szymanów. Firma znajduje się pod Wrocławiem. Skonstruowaliśmy przyrząd, na którym chcemy wykazać możliwości trakcyjne tej maszyny. W mediach społecznościowych jest wiele filmów wskazujących pracę tej maszyny na skarpach, w rowach melioracyjnych, na wysypiskach śmieci. No ale one, te filmy nie wykazują tej rzeczywistej możliwości przechylenia. Stąd będziemy go podnosić, mam nadzieję, że, że, że to wykaże. I jak Państwo myślą, znaleźć taką górkę, na której ta maszyna pracowałaby na takim pochyłości? Zmierzę. Ok, w tej chwili mamy dość mocno przechyloną maszynę, ale to jest dopiero pięćdziesiąt sześć stopni. Jak Państwo wiecie z katalogu, maszyna jest w stanie do sześćdziesięciu pięciu stopni się przechylić, stąd będziemy pracować dalej. Jak się Państwu podoba takie pochylenie? Sprawdzamy. W tej chwili mamy tam około sześćdziesięciu pięciu stopni pochylenia. Jest to maksimum na, do pracy, do pracy. Statycznie on się utrzymuje jeszcze mocniej, no ale wiadomo, że musimy pracować. Podłoże nigdy nie jest jakoś idealnie równe, więc na wybojach, wzniesieniach takich wewnętrznych, jakichś tam dołkach, no żeby nam maszyna nie spadła, sześćdziesiąt pięć stopni jest już maksimum, czyli jesteśmy przechyleni do maksimum. H dwadzieścia siedem Panther, maszyna przeznaczona do pracy na pochyłościach, skarpach, rowach melioracyjnych, wysypiskach śmieci. Charakteryzuje ją to, że napęd jest realizowany poprzez silniki hydrauliczne. U konkurencji te silniki są elektryczne poprzez jakieś tam przetwornice. My pracujemy tą maszyną niezależnie od warunków pogodowych, od, od, od powiedzmy minusowych temperatur do plusowych temperatur, powiedzmy w dni deszczowe. Nie ma to żadnego znaczenia dla maszyny, jedynym ograniczeniem jest operator. Korzystając z okazji, że mamy Panthera przechylonego w typowych dla niego warunkach, czyli sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu stopni pochylenia, ale nie mamy pod spodem skarpy i maszyna jest nowa, to łatwo będzie mi o niej opowiedzieć i pokazać Państwu jego walory i zalety.
Maszyna jest napędzana silnikiem Hondy I G V X osiemset. To jest silnik, który jest silnikiem bezgaźnikowym, jest na wtrysku. Co nam to daje? Daje nam to to, że w momencie, kiedy potrzebujemy tą moc, nie mamy, nie mamy tego takiego zadławienia, tego spóźnienia. Silnik bezgaźnikowy, czyli na wtrysku, po naszej reakcji natychmiast podaje nam tą moc. Silnik Hondy napędza nam poprzez dwa paski klinowe i sprzęgło, napędza nam układ tnący. Dzięki temu nie mamy groźby uszkodzenia silnika nawet przy uderzeniach w przeszkody stałe. Bo po drodze mamy dwa paski, dwa koła pasowe i jeszcze sprzęgło. Maszyna wyposażona jest w hamulce negatywne. Co to znaczy? Oznacza nam to tylko tyle, że w przypadku nagłej potrzeby zatrzymania maszyny na skarpie, na, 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 na tych pochyłościach, hamulce natychmiast zatrzymają nam maszynę, czyli maszyna jest bezpieczna. Każde przerwanie sygnału, bo maszyna jest sterowana radiowo, każde przerwanie sygnału, każda, każde naciśnięcie grzyba bezpiecznika powoduje nam zatrzymanie maszyny i to jest mechaniczne zatrzymanie poprzez pracę e, hamulców e, negatywnych. Cięcie materiału zielonego e, jest realizowane poprzez e, główną listwę ząbkami i, z dwoma, i poprzez dwie końcówki wahliwe, czyli uderzenie w przeszkodę stałą nie powoduje nam e, żadnych szkód w maszynie, może nam spowodować zaduszenie silnika e, przy założeniu, że operator jest mało doświadczony. Operator doświadczony, jak słyszy, że w coś uderza, to jest, jest w stanie natychmiast wyłączyć te noże lub przejechać przez przeszkodę, bo wtedy śliźnie na sprzęgle, śliźnie na pasku e, lub e, schowają się noże. I tak jest realizowane, tak jest realizowane cięcie w tej, w tej maszynie. Maszyna ze swojego założenia jest wyprodukowana do pracy na pochyłościach, ale ma jeszcze kilka funkcji. Jest, jest karczownicą, jest wyśmienitą karczownicą. Tnie drzewka do obwodu pnia sześć, siedem, nawet osiem centymetrów, jeżeli to jest pojedyncze drzewko. Jeżeli to jest e, gęsto tych drzewek, no to, no to te drzewka muszą być cieńsze, bo jest mu za ciężko. Kolejną funkcją bez zmiany noża jest cięcie precyzyjne. Możemy go puścić na, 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 na zwykły trawnik i chcemy ciąć precyzyjnie, proszę bardzo. Maszyna, maszyna zetnie trawę precyzyjnie, pomieli ją i zostawi za sobą bardzo, bardzo ładny efekt będzie tego cięcia. Tak jak wspominałem wcześniej, maszyna jest też karczownicą. Przy założeniu, że mamy skarpy niekoszone trzy, cztery, sześć lat, co teraz się to zdarza, akurat moi klienci, którzy teraz kupili, pojechali na takie właśnie trudne tereny, gdzie są nawłocie, krzaki, jeżyny, e, dzikie róże.
To nie ma z tym najmniejszego problemu. Czy, czy samosiejki, tak jak wspominałem, do pięciu, sześciu, siedmiu czy ośmiu nawet centymetrów w obwodzie pnia, maszyna najeżdżając na taką samosiejkę podnosi tą wargę, osłaniając elementy silnikowe i jeżeli tylko jest w stanie najechać i jest na tyle ciężka, że położy tą, tą samosiejkę, no to noże już sobie poradzą, bo tak jak wspominaliśmy wcześniej, jest bardzo ciężka, gruba listwa z ząbkami i ona po prostu pomieli to ziarno. Jeżeli nie pomieli za jeden przejazd, to w momencie, kiedy cofniemy maszyną z powrotem, to już pomielimy to na drobno. To nie jest oczywiście mielenie takie jak z rozdrabniacza do gałęzi, ale jest dość drobno i jest to akceptowalne rozwiązanie, jeżeli tniemy i już nie musimy wracać wtedy do tej skarpy. Mamy ją zrobioną na gotowo. Maszyna pracuje z maksymalną prędkością siedem kilometrów na godzinę i jest to osiągalne, ale przy skarpach o, o niższym pochyleniu. Jeżeli pracujemy na sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu stopniach, to siłą rzeczy musimy jechać troszeczkę wolniej. Jeżeli pracujemy do pięćdziesięciu pięciu stopni na skarpie, to możemy jechać na pełnej prędkości. Maszyna ma sto centymetrów szerokości cięcia i co wyróżnia naszą maszynę H dwadzieścia siedem Panther na tle konkurencji? Maszyna tak samo precyzyjnie tnie jadąc do przodu, jak i jadąc do tyłu. Czyli wyobrażamy sobie, że jesteśmy tutaj na skarpie, pracujemy na przykład od samej góry skarpy, jesteśmy na samej górze skarpy. Dojeżdżamy jednym paskiem, spuszczamy maszynę na dół, jedziemy do tyłu, spuszczamy na dół, jedziemy do przodu, na dół, do przodu i w ten sposób, jeżeli mamy skarpę, e, powiedzmy około pięćdziesiąt pięć e, stopni nachylenia, to przy ośmiogodzinnym cyklu pracy wprawiony operator półtora hektara skosi bez problemu. Taka jest wydajność tej maszyny przy takich pochyłościach. Po włączeniu głównego łącznika prądu, po włączeniu kluczyka, po włączeniu kolejnego kluczyka przy pilocie, łączymy się z maszyną. Tu mamy przycisk start, gdybym go wcisnął, to nam się silnik uruchomi. Później, gdybyśmy go chcieli wyłączyć, tutaj wyłączamy silnik, jest przycisk. I bardzo ważne rzeczy dla operatora. Jazda do przodu, jazda do tyłu, jazda w bok, jazda w drugi bok. Jest to bardzo ważne, że maszyna jest na dwóch joystickach. Jest to bardzo wygodne. Zdarzają się maszyny, które, które mają jeden joystick i tam producenci twierdzą, że to jest wygodne. Jeździłem takimi maszynami, próbowałem. Nie, nie jest to wygodne, a w godzinach pracy to wręcz przeszkadza. Joystick pozwalający nam podnieść lub obniżyć obroty pracy. Ten joystick służy do zmiany perspektywy jazdy, czyli przód, tył zostaje nam niezmienny, bo to nam się nie zmienia, czy maszyna nam jedzie tak, czy ją obracamy, ale, le, ale prawo, lewo już nam się zmienia. Jeżeli jedziemy maszyną na wprost i widzimy tył maszyny, tu mamy prawo, tu mamy lewo, obracamy maszynę, to wtedy jak dajemy w prawo, to maszyna nam jedzie w lewo, tak jak helikopter. Ale jeżeli przełączymy sobie perspektywę, to ona nadal będzie skręcała w tym kierunku, w którym ją pociągniemy.
Czyli bardzo wygodna, bardzo, bardzo ważna funkcja, zmiana perspektywy kierunku jazdy. Kolejna rzecz, prędkość jazdy. Prędkość jazdy też jest bardzo ważna, bo cały dzień trzymając joystick w jakimś tam, bo joystick też płynnie przyspiesza prędkość jazdy. Najwygodniej dla operatora jest trzymać go na maksa, w sensie oprzeć sobie rękę i jedziemy. Ale nie zawsze potrzebujemy pełnej prędkości, więc ustawiając ten, e, potencjometr na przykład w pozycji pięćdziesiąt procent prędkości, dajemy pełną prędkość i on jest pięćdziesięcioprocentową prędkością. Maksymalna prędkość? Maksymalna prędkość. Ale możemy też jechać powoli, bo jak sobie joystick tylko dotkniemy, to jedziemy wolniej, szybciej, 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 szybciej. Tylko tak jak wspominałem, życie wskazuje, że najwygodniej pracuje się w pełnych pozycjach, jeżeli chodzi o jazdę. Pełna pozycja, prędkość maszyny dopasowana do warunków, ustawiona potencjometrem. Kolejny potencjometr. Ten potencjometr służy do nadganiania prędkości gąsienicy. Wyobrażamy sobie, maszyna pracuje nam na pochyłości jak tutaj, jedziemy w tym kierunku. To jasnym jest, że grawitacja będzie nam maszynę cały czas ściągała. Więc prawa gąsienica, cyk, pod, pod, podciągamy prędkość prawej gąsienicy po to, żeby, żeby nam nadganiała i żeby nam maszyna szła prosto. To jest bardzo ważna funkcja, gdzie u konkurencji nie występuje. Włączanie, wyłączanie noży, czyli włącz, wyłącz, obniżanie i podnoszenie układu tnącego. Wszystko się odbywa, no, za pomocą pilota, nie ma ingerencji, nie ma ingerencji operatora. Kolejny joystick już jest zamontowany w maszynach. A U X, A U X to znaczy, że mamy wyjście na przystawki. Te przystawki już tam są przygotowane. Pracujemy nad przystawką, która będzie pracowała za maszyną, czyli będzie dokaszała na przykład jak jest pas przedziału ruchu drogowego, e, i, no i są, e, osłony, e, energochłonne, no to pod tymi osłonami będziemy chcieli, żeby maszyna szła w tym przedziale i żeby pod tymi osłonami, e, pracowała, e, barierami, nie osłonami, pod barierami energochłonnymi. Mm, już pracujemy nad tym. Kiedy nam się uda to zrobić, nie wiem, ale już nad tym pracujemy. Jeżeli chcielibyście Państwo zobaczyć maszynę na żywo, dowiedzieć się więcej szczegółów, zapraszamy na AgroShow Bednary, który odbędzie się w dniach dwudziestego dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszamy do bramy A, droga zwiedzania numer cztery, stoisko trzysta czterdzieści cztery. Firma Serwis Szymanów dzieli stanowisko z firmą Prosat. Zapraszamy.